Manualne skrzynie biegów to se ne vrati. Volkswagen jest pierwszym producentem, który zdecydował się zakończyć montowanie manualnych skrzyń biegów w swoich samochodach. Już w przyszłym roku na rynek chiński będą trafiać wyłącznie auta z automatycznymi przekładniami.
Rynkowe analizy wyraźnie wskazują, że już w niedalekiej przyszłości skrzynie manualne będą wycofywane z coraz większej liczby modeli samochodów. Nowoczesne przekładnie automatyczne są niezawodne i nie zwiększają zużycia paliwa. W konsekwencji kierowcy wybierają samochody z automatyczną skrzynią biegów. Jednocześnie warto zauważyć, że w dynamicznie rozwijającym się sektorze aut z napędami alternatywnymi montowane są wyłącznie przekładnie automatyczne. A co to oznacza dla branży O S K?
Ja się przeciwko temu cały buntuję, dlatego że nie wiem, czy pamiętasz, kiedy, kiedy rok temu kupiłem nowy samochód, przeszedłem ze skrzyni automatycznej na skrzynię manualną i wszyscy w firmie mówili mi: Szymon, ile ty masz lat? A ja lubię <laughs> manualną przekładnię, nie wiem jak ty.
No ja jestem przeciwnego zdania. Od wielu lat korzystam z automatycznej skrzyni, chociaż mam dwa samochody i drugi jest ze skrzynią manualną. No ale jeżdżę wymiennie, można powiedzieć, pół na pół. Natomiast nie przeraża mnie skrzynia manualna. Pamiętam, jak bodajże w osiemdziesiątym siódmym roku zakupiłem swój pierwszy samochód ze skrzynią automatyczną. Nieświadomie to zrobiłem, szczerze mówiąc. Kupiłem ten samochód i dopiero kiedy go kupiłem, zorientowałem się, że jest tam skrzynia automatyczna. Kiedy go sprzedawałem, pojechałem na giełdę, bo jeszcze takie funkcjonowały, nie wiem, chyba dzisiaj też jeszcze giełdy są, ale nie wiem, wtedy były.
Pewnie tak.
Pojechałem na giełdę, to pamiętam, żona spódniczką zasłaniała tą klamkę od zmiany biegów, a ja chodziłem z zainteresowanymi osobami, pokazywałem im dookoła, jaki piękny, bo chciałem, żeby najpierw nabrali przekonania, że to jest właśnie ten samochód, który chcą i na końcu miało być odsłonięcie. Minęło kilka lat i moi koledzy, którzy y, zarabiali pieniążki jako taksówkarze, kupowali w Niemczech Mercedesy z automatami, przyprowadzali i wymieniali na skrzynie manualne. Dzisiaj dzieje się rzecz odwrotna. Jak kupią ze skrzynią manualną, wymieniają na automat. Co to oznacza dla branży O S K?
No właśnie, bo to jest już pytanie na poważnie, absolutnie, a nie, nie jeśli chodzi o nasze indywidualne preferencje.
Tak, oczywiście. Zwróćmy uwagę, że mamy prawo jazdy na automat i mamy prawo jazdy na manual, który obejmuje automat, ale automat nie obejmuje manualu. I teraz coraz częściej z taśm produkcyjnych wyjeżdżają pojazdy hybrydowe. Hybrydowe, hybrydę plug-in i tam są tylko i wyłącznie automaty. Nie będzie w niedługim czasie produkowanych samochodów, które mają skrzynie automatyczne.
Może, może się mylę, kod siedemdziesiąt sześć właśnie mówiący o prawo jazdy na skrzynię automatyczną tylko i wyłącznie umrze po prostu śmiercią naturalną, a my powinniśmy już teraz zacząć, zacząć się do tego przygotowywać, bo w niedługim czasie naprawdę nie kupimy samochodu, który będzie miał manualną skrzynię.
Słuchaj, a to ostatnie pytanie. W takim razie z punktu widzenia osiemnastolatka, który przychodzi do O S K i zaczyna się dopiero uczyć, co jest łatwiejsze, nauczyć się na manualu czy na automacie?
Na manua-, na, przepraszam, na automacie.
Na manu-
Zdecydowanie na automacie. Nie miesza, nie, nie miesza biegami, nie musi się martwić, czy właściwie wysprzęglił, czy w odpowiednim momencie już puścił sprzęgło, czy dodał odpowiednią ilość gazu.
Czyli zdecydowanie mniej bodźcowania, o wiele łatwiejsza koordynacja psychomotoryczna, więc po prostu jest, jest to łatwiejsze.
Tutaj zdecydowanie.
Czasy się zmieniają, wszystko się zmienia. Jak widzicie, skrzynie manualne odchodzą do lamusa. Będziemy żyli w erze skrzyni automatycznych. Czy to dobrze? Według naszego eksperta Marka Rupentala jest to dla młodych, szkolących się osób w O S K zdecydowane ułatwienie.